Przebiegnięcia ponad pięćdziesiąt kilometrów, do zdobycia siedemset pięćdziesiąt punktów. A w roli faworytki Justyna Kowalczyk. Jutro w niemieckim Oberhofie prolog Tour de Ski. Sebastian Parfianowicz.
Wystartowała we wszystkich dotąd rozegranych turach. Połowę z nich wygrała. Nic dziwnego, że faworytka jest jedna.
Justyna must take the the favorite stamp.
Justyna jest oczywistą kandydatką do zwycięstwa.
Uh, she has won Tour de Ski three times, and I know that uh, the shape, her shape is good.
Wygrała Tour już trzy razy. Poza tym widać, że jej forma rośnie.
Ale z tymi faworytkami różnie to w Tour de Ski bywa. Rok temu na przykład wszyscy stawiali na Bjoergen, a zwyciężyła Kowalczyk. Teraz to Polce na kredyt gratulują, ale rywalki gotowe do akcji.
Wiem doskonale, że bycie faworytem nic tak naprawdę nie zmienia, oprócz tego, że musisz odpowiadać na więcej pytań niż jak nie jesteś faworytem. <laughs>
Z turem jest dokładnie tak jak ze stromymi schodami prowadzącymi na stadion w Oberhofie. Potknąć się można tu na każdym szczeblu, czy się jest faworytem, czy też nie. Z Oberhofu dla sportu Sebastian Parfianowicz.